Cześć. Ja nazywam się Arkadiusz Szczudło i witam Cię podczas mojego nagrania, podczas mojego wyzwania. To jest ósmy odcinek, wtorek, ósmy odcinek z trzydziestu, które codziennie chcę dla Was nagrać. Wczoraj było na temat marketplace'ów, tylko że pod kątem od strony samych marketplace'ów i twórców dropshippingów i tak dalej, tak? Czyli od strony tych sprzedawców i przedsiębiorców. Natomiast dzisiaj będę chciał poruszyć ten temat od drugiej strony, nie od strony konsumenta, tylko od strony projektanta mody lub marki odzieżowej lub marki modowej, która będzie chciała się wystawiać na takim marketplace'ie. I mam przygotowane pięć takich punktów, na które chciałbym właśnie zwrócić uwagę właścicielom albo w ogóle takiej marce odzieżowej. Także zapraszam. Pierwszą taką rzeczą jest ustalenie, kto jest w ogóle sprzedającym na tym marketplace'ie. Czy tym sprzedającym, sprzedawcą masz być ty jako projektant czy marka odzieżowa, czy sprzedającym ma być ten marketplace, tak? Czyli że on to będzie, on będzie kupował te produkty dla siebie na przykład, albo będzie świadczył usługi takiego komisu, albo no, różne pięćdziesiąt tysięcy różnych opcji, na przykład agenta i tak dalej. To wszystko trzeba ustalić w ogóle zanim my będziemy chcieli sprzedawać dane produkty, tak? Także jeżeli wybierzesz już jakiś marketplace albo jakąś platformę, na której będziesz chciał czy chciała sprzedawać swoje produkty, to ustal właśnie, kto będzie tym sprzedającym. To jest numer jeden. Natomiast ten numer dwa właśnie łączy się z tą jedynką, z tego względu, że uprawnienia konsumenckie muszą być realizowane przez kogoś, tak? Przez kogoś, czyli przez sprzedającego najczęściej. No a właśnie ustalenie tego sprzedającego pozwoli nam ustalenie, kto będzie realizował na przykład to czternastodniowe prawo dostąpienia albo realizował jakiegoś rodzaju reklamację. Więc to wszystko powinno być ustalone wcześniej i takie rzeczy, one, no powiem szczerze, że o ile marketplace może się dostosowywać do projektanta, to o tyle polecam jednak, żeby no, z góry wybierać takie marketplace'y, które nie będziemy zmuszać do, do, do dostosowywania się do nas jako marki odzieżowej, z tego względu, że marketplace'y niechętnie to robią, mówiąc wprost, tak? Nie chcą się dostosowywać do projektantów, czyli jeżeli marketplace oferuje na przykład jakiś tam proces biznesowy, czy jakieś tam rozwiązanie biznesowe projektantowi, no to przeważnie projektant musi się na to zgodzić, czyli wybieranie tego marketplace'u Jakby przeszukiwanie i research na temat konkretnego marketplace'u powinien nastąpić już dużo wcześniej, tak? Czyli numer jeden to jest kwestia ustalenia, kto jest sprzedawcą w ramach takiego marketplace'u, a kwestia numer dwa powiązana z tą właśnie sprzedającym, sprzedawcą, to jest ustalenie, kto będzie odpowiedzialny wobec konsumenta za to, co się dzieje de facto na tej platformie, w jaki sposób są dostawy realizowane, czy jest realizowane to prawo do odstąpienia albo jakieś reklamacje z tytułu różnego rodzaju wad i tak dalej. Także to wszystko trzeba ustalić sobie wcześniej. Kolejna kwestia to jest numer trzy i też będzie numer cztery, to jest kwestia prowizji. Powiem tak, prowizje są bardzo różne, ale ja jestem prawnikiem i nie o tym będę Ci mówił. To, na co chciałem zwrócić uwagę, to jest ustalenie w ogóle, jaka wysokość prowizji będzie. Polecam wpisać od razu tą prowizję do umowy, żeby wszystko było jasne i klarowne. Natomiast z prowizją, i to jest właśnie punkt numer cztery, wiąże się bezpośrednio termin i sposób zapłaty tej prowizji. Tutaj tak naprawdę sposoby są różne i praktyka jest różna na rynku. To może być tak, że ta prowizja jest od razu w locie wypłacana, czyli te pieniądze od razu lądują na jakimś subkoncie danej marki odzieżowej, albo ta prowizja jest przetrzymywana łącznie z wynagrodzeniem i dopiero później będzie wypłacana, albo jest tak, że ta prowizja, że tej prowizji w ogóle nie ma, ona jest naliczana do samego produktu, tak, czyli ta prowizja od razu ląduje u, u tego właściciela marketplace'u, a na przykład odliczona tam kwota jakaś ląduje bezpośrednio u ciebie. Natomiast te sposoby są naprawdę różne, ale co istotne, trzeba ten sposób określić, czyli jeżeli jesteś marką odzieżową i chcesz współpracować z jakimś marketplace'em, to ustal od razu w umowie sposób płatności takiego, takiej prowizji, tak? Czyli po prostu kto, gdzie, kiedy ma zapłacić jaką prowizję, jakiej wysokości, czy ta prowizja będzie potrącana, co się stanie, gdy mm, użytkownik czy ten konsument odstąpi od umowy i tak dalej, i tak dalej. I co istotne, jeżeli już mówimy my jakby w ogóle o tej umowie, tak, umowie, którą polecam, żeby była zawarta, polecam ją zarówno marketplace'owi, jak i projektantowi, e, czy marce odzieżowej, która będzie z takim marketplace'em współpracowała. Polecam, żeby te umowy były zawierane. One nie muszą być zawierane w formie pisemnej, takiej stricte pisemnej, tradycyjnej formie. One mogą być zawarte poprzez jakiś podpis elektroniczny, w formie dokumentowej tak zwanej, czyli na przykład skany mogą być wysłane sobie wzajemnie podpisane, albo mogą być za pomocą jakichś systemów do zawierania umów, bo tutaj przeważnie nie ma zastrzeżonej jakiejś formy szczególnej, czyli formy de facto pisemnej dla tego rodzaju umów.
to polecam po prostu, żeby te umowy były jakkolwiek zawierane, tak żeby nie było problemów z tym, kto do czego jest zobowiązany. I właśnie punkt numer piąty to jest sprawdzenie kar umownych. Czy te kary umowne, które są wpisane w umowę, czy one nie są zbyt wygórowane? I teraz tak, co to znaczy wygórowana kara umowna? No powiem szczerze, że ciężko określić, co to jest wygórowana kara umowna. To wszystko zależy po prostu od tego, w jakim stopniu, e, jakiego rodzaju to jest naruszenie, jakiej jakości jest to naruszenie, tak? No bo jeżeli to będzie na przykład e, naruszenie w postaci niezrealizowanych terminów, e, na przykład na e, jakieś tam wypełnienie jakichś obowiązków konsumenckich, e, no to wiadomo, że wtedy takie, e, taka kara umowna na przykład będzie liczona od dnia, tak? Bo jeżeli e, masz zrealizować jakieś uprawnienie konsumenckie w ciągu dziesięciu dni na przykład, tak, a zrealizujesz je w ciągu dwunastu dni, no to za te dwa dni będzie naliczona kara umowna. Tutaj powiem szczerze, że ciężko jest określić. Więcej opowiadam na temat wygórowanych kar umownych e, i w jaki sposób można zmniejszać te wygórowane kary umowne w artykule na prawo w modzie. Jak wpiszecie kara umowna na prawo w modzie, to na pewno Wam e, Na pewno Wam wy, wyskoczy od razu taka, taki artykuł, także do tego akurat serdecznie zapraszam. I to tyle na dziś. Pięć rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli wystawia się własne produkty na marketplace. Jeżeli się podobało albo nie podobało, <laughs> zapraszam do udostępnienia. Pamiętajcie o tym, że to jest wyzwanie trzydziestodniowe. Codziennie nagrywam nowe wideo dla Was i staram się, żeby było bardzo ciekawe. Te wideo tworzę na podstawie gdzieś tam swojego doświadczenia i pytań, które dostaję od moich klientów. Także zapraszam Was, zapraszam do lajkowania, subskrybowania. Będzie mi bardzo miło, jeżeli oglądacie mnie na YouTubie, to do zasubskrybowania tego kanału, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz. A jeżeli słuchacie podczas podcastu, na podcaście albo w jakiej, na jakiejś innej platformie, na przykład na Facebooku, na LinkedInie albo na Instagramie, bo tak naprawdę wszędzie to jest publikowane, to zapraszam do obserwowania moich, mojego profilu, moich kanałów społecznościowych i po prostu polecania, szerowania tego dalej. No bo pamiętajcie, jestem tutaj dla Was, a nie dla siebie. Także dzięki wielkie i do zobaczenia następnym razem, czyli jutro, jutro, codziennie, jutro. Do zobaczenia. Cześć!